Cześć, chcę Ci opowiedzieć jedną ciekawostkę. Spotkałem ostatnio podczas zakupów w hipermarkecie faceta, który siedział i złośliwie robił dziury w pomidorach na półce. Zapytałem go, stary, o co chodzi? Okazało się, że jest sprzedawcą i dzisiaj po raz kolejny, piąty raz z rzędu na piątej rozmowie usłyszał sakramentalne za drogo. I nie potrafił sobie z tym poradzić, stąd wyładować musiał jakąś frustrację, a pomidory do tego nadają się szczególnie dobrze, bo nawet palcem złośliwie te dziury można w nich robić. Cześć, nazywam się Dariusz Kowalski i od 18 lat sprawiam, że handlowcy, sprzedawcy czy też właściciele nie muszą się troszczyć o dopływ nowych klientów. W ciągu roku potrafią podwoić sprzedaż, a dodatkowo w końcu zyskują czas dla siebie. Co zatem zrobić, abyś nie musiał we frustracji robić dziur w pomidorach? Podam Ci 10 najważniejszych odpowiedzi na teraz. 10 najważniejszych odpowiedzi, których absolutnie nie możesz używać, bo to jest wielki, wielki problem, który powoduje, że praktycznie zamykasz sobie drogę do zakończenia transakcji poprzez to, że klienci nie cierpią takich odpowiedzi. Oto one. Odpowiedź numer 1. Za drogo w porównaniu do czego? No jeśli zapytasz klienta w porównaniu do czego, to wiedz, że ten klient znajdzie ci jeden sposób, drugi, trzeci, znajdzie sobie za wszelką cenę wszystko, do czego może porównać w porównaniu do czego ta oferta twoja jest za droga. Naprawdę? W jaki sposób pan dotarł do takiego wniosku? To jest odpowiedź numer 2, którą często słyszę. No, jest bardzo sarkastyczna, bardzo ironiczna i od razu buduje w twoim kliencie mur niechęci do ciebie poprzez to, że silnie zaprzeczasz jego rzeczywistość. Wzór odpowiedzi numer 3. Czy to chwilowy problem, czy też nie macie tego zaplanowanego w budżecie? To już nie jest taki zły, ale jeśli okaże się, że klient szuka jakiejś wymówki i ty mu powiesz, że czy nie ma zaplanowanego w budżecie, to właśnie podpowiedziałeś mu dobrze rozwiązanie. On powie, że faktycznie nie zaplanowaliśmy tego w budżecie, proszę zadzwonić za pół roku. Wzór numer 4. Co dokładnie jest za drogie? No to podobny do pierwszych wzorców. Jeśli spytasz klienta, co dokładnie jest za drogie i on sobie to uzasadni i znajdzie dokładnie każdy element twojej oferty, który jest za drogi, zapomnij o tym, że przekonasz go do tego, że cena jest dobra. Wzór numer 5. Która część z oferty panu nie odpowiada? No i tutaj na dwoje babka wróżyła. Jak trafisz coś, co możesz w ofercie poprawić, to jest super. Ale zazwyczaj to jest tak, że klient znajdzie te cechy oferty, których najbardziej nie lubi, które mu najbardziej nie odpowiadają i sprzedaż masz pozamiataną.
W końcu wzór numer 6. Naprawdę myśli pan, że to za drogo? No masakra, powiem Ci, katastrofa. Znów zaprzeczasz i znów jakby podważasz rzeczywistość i podważasz inteligencję klienta. Nigdy nie pytaj, no, co jakby zareagujesz, jeśli ktoś Cię napyta, naprawdę myśli pan, że to za drogo? No oczywiście, że myślę tak, bo przecież inaczej bym Ci tego nie powiedział. Wzorzec zabroniony numer 7. Kiedy ostatnio sprawdzał pan ceny? Równie dobrze możesz powiedzieć, ty zeschły bolcu, w ogóle orientowałeś się, ile co kosztuje ostatnio? Kiedy ostatnio byłeś na zakupach? Dokładnie robisz wodę z mózgu klientowi, budujesz niechęć i od razu sprzeciw pojawiający się agresją poprzez to, że go nie doceniasz, a wręcz przeciwnie, zaczynasz go obrażać. Wzór numer 8. Jaki upust chciałby pan uzyskać? No a jak ci klient powie 80%, to co zrobisz? A jak ci powie 100%? A jak ci powie, że chciałby za darmo? Ja rozumiem, że możesz mieć 20-30% upustu, ale właśnie techniki obrony ceny są po to, żebyś tego upustu nie musiał udzielać, żeby twoja sprzedaż wzrosła bez nowych klientów, tylko dlatego, że średnia kwota transakcji ci wzrośnie. Jestem przeciwny budowaniu upustu. Buduj wartość taką, żebyś nie dawał żadnych upustów. Wzór numer 9. Jaka cena byłaby dla Pana odpowiednia? No to jak widzisz, jest dokładnie ten sam wzorzec, co wzorzec numer 8. Jeśli klientowi powiesz, jaka cena byłaby odpowiednia i on zakotwiczy cenę na poziomie na przykład 40% twojej wartości, nie ma szans, żebyś uzyskał jakąkolwiek cenę, która cię satysfakcjonuje. I w końcu wzór numer 10. Czy może pan to jeszcze przemyśleć? Tak? Czyli dajesz klientowi cenę, on się z nią nie zgadza i ty pytasz, czy może jeszcze przemyśleć. Zobacz, przecież to jest najtęższa obiekcja, której wszyscy chcą się pozbywać jako handlowcy. Czy może pan to jeszcze przemyśleć? Jak często klient ci odpowiada? A ty teraz używasz tej samej strategii, mówiąc klientowi, czy może to jeszcze przemyśleć. No on powie, nie, no oczywiście, tak, ma pan rację, ja to przemyślę, proszę zadzwonić za 2 miesiące, wtedy porozmawiamy, może już będę miał to przemyślane. Podałem ci 10 przykładów, one mają coś wspólnego ze sobą. Mają wspólnego ze sobą to, że ogólnie rzecz biorąc nie podążają za klientem, tylko stawiają się w poprzek klienta. Idą trochę na konfrontację z rzeczywistością klienta, zaprzeczają jego rzeczywistości, przez co budują mur niechęci i barierę braku zaufania. W takim razie zapytasz, jak to zrobić. Ogólnie jest taka jedna podstawowa reguła, ale zanim Ci ją podam, proponuję Ci pewne doświadczenie, które zrobiłem kiedyś z córkami. Poszliśmy do kina na bardzo fajny film.
Wyszliśmy z kina, zapytałem, i jak tam, jaki film? Nie podobało mi się. Do kitu, w ogóle nudny, nie podobał mi się. Czyli taka ogólna krytyka i teraz mogłem zrobić tak, a co Ci się szczególnie nie podobało? Czyli takie wzorce, jak właśnie przed chwilą wytłumaczyłem. I wtedy mogłyby córki powiedzieć, że nie podobało mi się to, to, to i daje Ci głowę, że na pytanie, co jest złe, co Ci się nie podoba, co można poprawić, padnie 1000 przeróżnych odpowiedzi i im więcej będzie ich padać, ten Twój klient będzie się nakręcał. Ja nie zapytałem córek, co im się nie podobało. Zadałem im jedno pytanie. A czy była taka jedna rzecz, która podobała Wam się najbardziej? No, muzyka była fajna. A czy znalazłaby się jeszcze jakaś jedna? No, faktycznie efekty dźwiękowe, efekty wizualne też były fajne. A co jeszcze Wam się bardzo podobało? No, rola tej kobiety była bardzo, bardzo fajna. A co jeszcze? I tak w ciągu niecałych 3-4 minut z sytuacji bardzo mi się nie podoba, to wszystko jest do kitu, nie chcę tego, przerobiliśmy całość na to, że film jednak był całkiem fajny. I ten wzorzec zapytania o korzyści klienta, zapytania o to, co jest w Twojej ofercie dobre, budowy wartości produktu, to jest to, co właśnie chcę Ci teraz przekazać. Jaki jest taki ogólny schemat? Ogólny schemat wygląda mniej więcej tak. Po pierwsze, potwierdź rzeczywistość klienta, nigdy mu nie zaprzeczaj. Po drugie, zadaj pytania, które będą budować wartość Twojego produktu, Twojej oferty, Twojego produktu. I po trzecie, już po zadaniu tych kilku pytań, znów poprzez kontrakt zapytaj, jak teraz wygląda ta oferta w porównaniu, ta obiekcja w porównaniu do tego, gdy zaczynaliście rozmowę. I ten wzór jest uniwersalny, ale chciałbym dać Ci coś więcej. Chciałbym dać Ci 10 przykładów, takich bardzo dobrych przykładów zbijania obiekcji za drogo, których używam na co dzień. Znajdziesz te obiekcje tutaj. Kliknij tam, przejdziesz do artykułu, w którym doskonale opisałem zarówno te 10, o których mówiłem poprzednio, jak i 10 takich bardzo skutecznych, których najczęściej używam.